Co to jest dorosłość?
To jest okres dojrzewania.
No, że na przykład już nie jesteś zależny od rodziców, jakby wszystko na siebie robisz.
Że każdy jest już duży i każdy ma więcej obowiązków.
Taka osoba, która jest dorosła i już wie więcej niż dziecko.
Też już jest już dojrzała i już wie, co ma robić.
Jeśli się przekracza wiek, w którym jesteś nastolatkiem, następuje dorosłość.
A co to są obowiązki?
To są jakieś czynności, które są bardzo ważne i trzeba je dotrzymywać każdego dnia. Jak się ich nie zrobi, to się może stać coś bardzo złego, jak na przykład wybuch azotów albo inne takie rzeczy.
To jest na przykład tak, że trzeba posprzątać gdzieś w swoim pokoju albo w łazience.
Co to jest dojrzewanie?
To jest na przykład mutacja głosów, rośnie, rośnięcie, chodzenie do pracy, że się nie ma wakacji i się będzie miało dzieci, się nie będzie miało w ogóle czasu dla siebie, się będzie starym, będzie się miało stare kości i dużo chorób.
Co to jest doświadczenie?
To jest taki jakby punkt doświadczenia i tam ogólnie im więcej ich masz, tym bardziej masz dużo różnych mądrości i dużo rzeczy umiesz potrafić zrobić innych.
Co to jest ognisko domowe?
Czyli, że na przykład jak się ma małe dziecko i e, przewróci patelnię, to wtedy e, na drewno, jak jest drewniana podłoga, to wtedy się zapali dom.
To jest jak będzie dziecko i ono rozpali, na przykład zapałkę weźmie i rzuci ją na firankę i wtedy się pali cały dom.
A co to jest charakter?
Charakter, czy jakby każdy ma jakby inny charakter i to jakby odróżnia osoby wszystkie od siebie.
A co to jest wyścig szczurów?
Że jakby się wszyscy tak ścigają o coś na przykład, że jak najszybciej chcą coś mieć na przykład.
Że szczury się wyścigują.
A co najlepiej kupić za pierwszą wypłatę?
Pozbierać i na przykład jakieś mieszkanie kupić.
Czekałabym dalej, na, żeby kupić dom.
Nie wiem, może kupię sobie domowe coś do domu, telewizor nowy <laughs> lub telefon.
A kto to jest szef?
Szef to jest jakby osoba, która na przykład założyła firmę i jakby daje wypłatę i dowodzi całą firmą.
Co to są studia?
Studia to jest po liceum, to jest tak jakby zdobywanie jeszcze więcej i to już takie jest ostatnie zdobywanie jeszcze więcej wiedzy i przed pracą już tak maksymalnie.
Jaka jest twoja wymarzona praca?
Mieć mało obowiązków.